Cześć, z tej strony Kebab. Witam was na kanale KJEBAB Games. Dzisiaj zagrałem sobie w Cookie Clicker, gra sprzed kilku lat. Zauważyłem ją ostatnio na Steamie, bo sobie przeglądałem na Steamie gry różne i mówię, kurwa, Cookie Clicker jest za 18 zł chyba na Steamie. Zajebiście, bo akurat jest chyba z tego co wiem dalej jest za darmo chyba na Google'u. W sensie tą grę można grać sobie na Google'u, ale jest na Steamie za 17 zł i no kurde. No proszę was, kto by nie chciał zagrać w Cookie Clickera? Kursor. Klika automatycznie raz na 10 sekund. Zajebiste! To jest zajebiste, ewidentnie. To jest coś, co ja bym naprawdę chciał. Mogę sobie kupić drugi kursor. Teraz mam raz na 0,2 sekundy kliknięcie. Kupię sobie takich 10 i będę miał raz na sekundę kliknięcie. To jest zajebiste moim zdaniem. Prawda? Tylko że bardzo dużo muszę ich mieć. Kupię raz. Beznadziejne, <laughs> ale zajebiste. Jeszcze trzy, na spokojnie. Jeszcze 40 potrzebuję. Dobra, jest 40, 40. Dobrze, 8 mamy takich skurwysynów. 49 i uwaga, teraz będziemy mieli jedno kliknięcie na sekundę. Poczekajcie, poczekajcie, patrz na to. Muszę jeszcze poklikać. No i zajebiście, mamy teraz jedno kliknięcie na sekundę. No, zajebiocha. Piękna sprawa, dobra. Strasznie głośno jest ta muzyka, wiecie, ja chyba sobie ściszę trochę. Strasznie głośno była. Dobra, jest lepiej nieco. Może trochę podgłośnie faktycznie było lepiej, ale dobra, mniejsza. Zbieramy teraz na babcię, już nas kursor nie obchodzi, mamy 10 takich łapek, więc to jest zajebista sprawa. I teraz na babcię, co babcia robi? Aha. Babcia robi jedno ciastko na sekundę. Na sekundę dwa. Okej. To jest full przydatne. Okej, mogliśmy nie zbierać kursorów, tylko zbierać babcię. Ewidentnie. Mogliśmy zbierać na babcię. Babcia jest nieco bardziej przydatna, się okazuje. To ma nieco więcej sensu. 3 ciastka na sekundę, kurde, no. Chciałbym mieć taką firmę, która produkuje 3 ciastka na sekundę. Ciekawe, czy tak w korporacjach, tych fabrykach faktycznie na przykład jest produkowanych 10 ciastek na sekundę. Co to jest? Myśli kursor są dwukrotnie wydajniejsze, czyli będę miał teraz 5? 4. Ale tak, bo tutaj... Dobra, okej, nie było tematu, przepraszam. Jestem trochę głupszy niż wam się wydaje. Masz przeciwko zespołowi ciśnień nadgarstka. Myśli kursor są dwukrotnie wydajniejsze.
To by było zajebiste. Babcie są dwukrotnie wydajniejsze, to 1000 zł kosztuje, znaczy 1000 ciastek. Pozbierajmy sobie może tak, babcie sobie kupmy jedną. Mamy już 5 ciastek na sekundę. Zobaczcie, jak to zapiernicza. To zbieramy sobie te 500 teraz. Pozbieramy sobie te 500. Ej, to jest zajebiste. To jest full wciągające. Ja sobie mogę to odpalić w tle i mogę, nie wiem, wyciszyć grę na maksa, odpalić sobie w tle i zobaczyć, ile mi się nazbiera. Tak chyba zrobimy. Jeżeli wam się spodoba oczywiście odcinek, to będziemy mogli zrobić tego drugi odcinek, gdzie będę miał już nieco więcej ciastek, tak żeby móc wydać je na jakieś konkretne rzeczy. Kozak, kozak, patrzcie, jak się same mam 4 ciastka. To jest zajebiste, moim zdaniem. Możemy kupić babcię? Pięknie. Aha, tutaj 10 ciastek. 10 razy mogę kupić jedną rzecz. Dobra, to poczekajcie. To kupiłbym pierwsza 3000, trochę dużo. Trochę dużo na 10 babci. Ale wydaje mi się, że jest to warte. Wydaje mi się, że jest to warte i moglibyśmy teraz pozbierać. Patrzcie, już mamy 600. Więc te 3000 mogłyby pójść. Pozbieramy to, kupimy 10 babci, prawda? Kupimy 10 babci. Powiedz w sumie, czy się opłaca? Opłaca się kupować pojedynczo chyba, co? No wydaje mi się, że pojedynczo się bardziej opłacało kupować, bo one potem pomogą. No to jest po prostu więcej sensu, to ma więcej sensu, mi się zdaje. Okej. Czy jakieś osiągnięcia w sumie to nie obchodzi na razie. Bo a mnie obchodzi babcia. Mnie obchodzi tylko babcia. Mamy 10 babci. I moglibyśmy teraz kupić doping <laughs> dla babci. To by było zajebiste. Możemy kupić doping dla babci. Kupmy sobie po prostu. I wtedy babcie będą wydajniejsze. Skoro jedna babcia to jest jedna sekunda, tak? Czyli... Jezu, ile to mają lat? Miesza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyli będziemy mieli... Okej. Będziemy mieli 20 ciastek na sekundę. Od babci. Od babci. Babci. Spoko. Mówiłem, 24 na sekundę. Zajebiście, to już praktycznie leci za nas. To jest konkret poziom moim zdaniem. Dokupiłem sobie tych kilka. Teraz tak, ulepszenie. Babcie są dwukrotnie skuteczniejsze. I to by było jeszcze lepsze. Teraz tak, co jest lepsze? Kupić babci za 8000, czy to za 5000? Wydaje mi się, że te ulepszenie mogło być spoko. Chociaż, kurwa, to ulepszenie będzie spoko. Mhm. Ulepszenie będzie miało więcej sensu. Ono 5000 kosztuje, tak? To zbieramy <clears throat> 5000. Kurde.
Dobra, 2000 już będą. Możemy kupić 10 kursorów, co jest kompletnie bezużyteczne moim zdaniem. Ale chcę pozbierać, chyba będzie 2,5 tysiąca i pozbieramy drugie tyle na te ulepszenie babci. Uuu, co to było? Złote ciastko, tego nie widziałem, okej. 413 ciastek dostaliśmy za darmo, to jest dobry poziom. To jest zajebiste. Oszczędziliśmy kilka sekund, ale no koza, koza, koza. Dobra, teraz dochodzimy do 4000 ciastek i jeszcze 1000 i mamy wtedy 5000. No kurde, piękna sprawa. Piękna sprawa. Moglibyśmy też zrobić takie całe kółko tych rąk. Ja pamiętam, jak grałem w tą grę, gdy byłem młodszy, jak jeszcze do podstawówki chodziłem, wtedy była taka duża jazda na tą grę wśród youtuberów i chyba większość osób to grało. No, 900 i 5 kafli. 45 na sekundę. Zapierdala niesamowicie szybko. Dobra. Kupiłem babcię. Kursor, kursor, kursor. O kurwa. Tego nie było wcześniej. <laughs> Dobra, mniejsza. Teraz poczekałbym na hodowlę, wiecie? Tutaj z ciastkowych ziaren wyrastają dorodne ciastka rośliny. Pozbierajmy sobie na hodowlę jedną. Ile hodowla nam generuje? Ile hodowla nam generuje, się pytam. Jest to jakaś... O, jest. Hodowla. To 8 ciastek na sekundę. Jedna hodowla produkuje 8 ciastek na sekundę. Spoko. To jest warte. 10 takich to 25 tysięcy. Wow. O, nie wiem, czy to jest warte mojej uwagi. Nie wiem, nie jestem pewien. Ale to się zastanawiam. Mysz i kursor są dwukrotnie wydajniejsze, czyli samy produkował 8 ciastek na jedno kliknięcie. Gdzie ja klikam więcej niż na sekundę. Ja chyba klikam... Ja mam ile CPS-ów? Mam chyba z 10 CPS-ów, coś w tym stylu. Więc się zastanawiam, czy to jest w ogóle warte. No hodowlę bym kupił, dwukrotnie mogę kupić je w sumie. Okej, teraz produkowane jest 8 razy 3, 24 ciastka na sekundę. I będziemy mieli 100 ciastek na sekundę zaraz. To jest zajebiste. Bum. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dojdźmy do 100 ciastek na sekundę. Zobaczę, ile kopalnia kosztuje. Kopalnia... Nie ma, a nie ma tutaj tych. Nie ma informacji, ile to generuje. Tutaj babcia to 4 ciastka na sekundę, tutaj 0,4 ciastka na sekundę. A, dobra. 10 takich.
Się mi bardziej opłaca już kupić dwie hodowle, nie? Kupimy, o jeszcze jedną hodowlę kupimy i będzie w sumie jedną babcię mogę kupić. Mamy 100 ciast na sekundę, zajebiście. Mamy 100 ciastek na sekundę. Teraz tak. To się nam jeszcze nie opłaca zbierać. To jest też drogie. To, hodowle są dwukrotnie skuteczniejsze. Zbieramy teraz 11 tysięcy na hodowle, które będą dwukrotnie skuteczniejsze. Mamy ich 5. 8 razy 5 to jest 46. 8 razy 6 to 8 razy 5 to 48 to jest ciastek, czyli będzie 96. Dobrze mówię? Tak, 96, no. 96 ciast na sekundę, czyli prawie drugie tyle, co w tym momencie mamy. I to jest zajebista sprawa. Ja właśnie zbieram w tym momencie na to, by zakupić to za 11 tysięcy. To się nam opłaca, konkretnie. Czy jestem w błędzie? Nie, dobrze mówię, się nam opłaca bardzo. Więc zbieramy, zbieramy, zbieramy. I zaraz kupimy sobie kolejną moc. Kopalnię będziemy mogli też kupić zaraz. Tak, kupimy moc, będziemy mieli prawie 200 ciastek na sekundę. Czyli dwukrotnie szybciej dojdziemy do tego samego poziomu niż wcześniej. I kupimy hodowlę za 12 tysięcy. Kopalnię, bo kopalnię. Za 12 tysięcy. To jest łeb. To jest faktyczny łeb. To jest coś dobrego moim zdaniem. 10 tysięcy, spoko. I teraz możemy sobie kupić ulepszenie na hodowlę. Chyba się będę w obliczeniach. No 16 na sekundę, tak? 96 ciastek na sekundę? Czemu mam 150 ciastek na sekundę? Nie kumam czego. A, dobra, wiem czemu, przepraszam. Nie, ja w ogóle źle policzyłem to, bo to ma sens teraz, bo stuwa to było oczywiście, z czego ze stówy to było 48 hodowli. Więc ja po prostu dodałem sobie 96 do stówy, przez to mi wyszło prawie 200. A to mieliśmy 48 pomnożyć razy 2. Czyli najpierw od stówy trzeba było odjąć 48, potem zrobić 48 razy 2 i dodać do tego wyniku, którego nam wyszło pod... Dobra, to teraz czysta matematyka, nie? Ale mniejsza, tak się jak doszliśmy bardzo szybko do poziomu 12 tysięcy, no dużo, dużo szybciej niż wcześniej. Więc to było chyba przydatne, mi się zdaje. To możemy kupić, ale to niepotrzebne jest. No to jest kompletnie niepotrzebne w tym momencie. To sobie możemy kupić kiedy indziej. Kopalnia. Kopalnia to jest 47 ciastek na sekundę i mamy teraz 200. Teraz mamy 200.
O kurwa, 120 tysięcy razy. No, już prawie 1000 zł, 1000 ciastek nam zrobili. Dobra. To co, hodowlę kupimy raz 10 chyba zaraz. Babci kupimy 10. O, to będzie spoko. Babci zaraz kupimy. Babci to jest 4 ciastka, 10 to jest 40 ciastek. No, za 10 tysięcy się opłaca. Dobra. Fajna sprawa, powiem wam szczerze. Fajne jest to, że pokazują jakby <laughs> imiona i wiek babci. To jest śmieszne taki. Wcześniej tego nie było na przykład. Ale teraz już jest. Okej, mamy kolejne babcie. Jest 237 ciastek na sekundę. Ja pierdolę, jak to zapieprza. No, produkowane na skalę masową dosłownie. Zapisano grę. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Ale fajna gra, powiem wam szczerze. No właśnie, jesteśmy do miejsca, gdzie gospodarka jest... A, twoje ciastka mają swoją własną stronę internetową. Zajebiście, dziedzictwo. Grasz 15 minut. No faktycznie. Gram 15 minut prawie. Teraz tak. Zbieramy na oburęczny. Dobra, może kupić oburęczny. Chociaż czy jest sens? Nie, kupimy kopalnię drugą. Kupimy drugą kopalnię. I będziemy zbierać potem... Nie wiem na co. Co na fabrykę? Jezu, mikrofon mi się przesunął, myślałem, że zaraz mi spadnie, ja się zesrałem w tym momencie. Kopalnię drugą kupię. 284. Ty, babcia już jest warta tyle samo co hodowla, to chuj, nie kupuję babci, <laughs> kupuję hodowlę. Zajebiście. Myśli kursor dają plus jeden ciastek za każdy posiadany budynek nie będący kursorem. Czy budynek to też babcia? Czy budynek to też babcia, czy nie? Pytanie. Czy budynek, czy za budynek... O... Kurwa. Nie wiem. Przepraszam. Dobra. Jakbyśmy zrobili to? Ja bym doszedł do 500 ciastek najpierw. Tak wiecie, bym zrobił chyba najlepiej. Co to jest? Mnożnik produkcji ciastek plus 1%. 100 tysięcy... Ile milion prawie to jest? Ja pierdolę. Milion. Nie ma opcji, nie ma chuja, że się na to skuszę. Ale mamy 20 tysięcy już prawie.
Spoko. Spoko. Okej, mamy 400 zaraz, czas na sekundę. Dokupimy jeszcze jedną hodowlę. Mamy 400 już. I byśmy jeszcze dokupili tak z dwie hodowle, nie? By były, żebyśmy doszli do tej stówy. I to wydaje mi się, że będzie już spoko. Czyli jeszcze jedna. A nie, o Jezu, to już to musiałbym dwie kopalnie kupić chyba. No, dwie kopalnie musiałbym kupić. One są po 18 tysięcy. Trochę sporo. Bo te dają nam po 16. 3 razy 2, czyli 42. Tak? Nie, 16 mi dała. Czy kurwa nie? 32, co ja gadam? 16 razy 2 to 32. Nie, ona mi dała 16. No właśnie, 16 mi dała. Czyli to hodowlę to jest bez sensu kupować. Teraz mogę kupić jeszcze jedną. I teraz dokupię kopalni, będziemy już mieli taki poziom 500, nie? Kopalnia, jedna babcia, super. I kopalnia teraz dojdzie i mamy już poziom 500. No. I w tym momencie już będzie spoko. I w tym momencie pewnie zrobię to w miarę szybkim poziomie. No fabrykę mamy już na 130, za 130 tysięcy. I czy zbieramy do fabryki? O kurwa, konkretnie. Dobra, leci, leci samo beze mnie praktycznie. Spoko, niech leci, niech leci. Czyli jeżeli byśmy chcieli dojść do fabryki, ale mamy połowę, to są 3 minuty chyba, nie? Żeby dojść do fabryki. Czekamy te 3 minuty. Wiecie co? Ja zrobię krótką przerwę i wrócę do was dosłownie za jakieś 5 minut. Zobaczymy, ile nam wyjdzie, ok? Ciastek. Dobra, siema. Więc wróciliśmy. No i zobaczcie, że to nawet zajebiście już poszło. 130 tysięcy, kupiłem fabrykę. Dostaliśmy 260 ciastek dodatkowych na sekundę. Kozak. Kozak, patrzcie. Jo, 10 tysięcy dostaliśmy już. Ej, to jest zajebiste. Mamy już 15 tysięcy, 16 tysięcy. To jest serio zakurwiście szybkie.
Ciastko złote. 3000 kolejnych ciastek dostaliśmy. Mamy już 30 tysięcy. W krótkim czasie. Ej, to jest zajebiste. Kupujemy następną fabrykę, więc robię znowu cięcie i kupujemy następną fabrykę. Co wy na to? Bo to, w sensie ogólnie kliknięcie, tak sobie patrzę, że kliknięcia nic mi dają, bo gdyby nawet zrobić 100 klików, to to jest 400 ciastek, prawda? 400 ciastek, które dostaję w mniej niż sekundę. Więc kliknięcia w tym momencie są bez sensu, no chyba, żebym je ulepszył. Więc pytanie, czy robimy przerwę? Nie wiem, co kupiłem, nie wiem, czy to było warte kupna. 15 ciastek. Też takie chujowe, co? Czy teraz to klikniesz, daje mi półtora koła, czyli tyle, ile ja zdobędę w 2 sekundy. To jest bez sensu. O kurwa. O kurwa, jakie są ceny. Kupiłem kolejne kursory. Ile mi kursory wyglądają? Dają mi 28 ciastek. Spoko. Zajebiście. Te kursory są bez sensu. Ja sobie po prostu można kupić kiedy... Nie wiem, za 100 można je kupić wtedy, to by miało więcej sensu, nie? Ale czy teraz jest jakikolwiek sens, żeby je kupować? Babcie są tańsze, kurwa, <laughs> niż te kursory pierdolone. Pozbierajmy jeszcze, pozbierajmy jeszcze. Tu hodowle będą... O! Dokupiłbym hodowlę, nie? Raz, dwa. Mamy je ile? A one teraz produkują 240 ciastek. I kurwa zbieramy na to. I one będą produkowały 400 ciastek. Czyli dojdzie drugie tyle, będziemy mieli 1000 ciastek na sekundę. Za 50 tysięcy i nie musimy czekać na 150 tysięcy od tego. To jest zajebiste. To jest zajebiste. To jest imo kurwa dobre. Co powiedziałem. O! Kupimy to dzisiaj jeszcze i to. Te dwa są potrzebne, to jest pewne. Więc zbieramy, zbieramy, zbieramy. Już mogę pomóc trochę. To jest 1600 za 100 kliknięć, więc to jest spoko. To jest w miarę spoko. No teraz te ciastka są napieprzane konkretnie, powiem wam szczerze. No teraz wcześniej było ciężko, a teraz już jest zajebiście. O, sprzedaj, mogę sprzedawać! Czy to się mi opłaca w ogóle? Nie, po co, po chuj. Tak ja zobaczę. Bum, kupiliśmy to teraz. I mamy półtora koła. Znaczy, Boże, 1000 ciastek, 1058 ciastek na sekundę. Czyli za niecałą minutę dojdziemy do tego. Spoko.
Za niecałą minutę dojdziemy do tej babci. I ją też, je też ulepszymy. I dostaniemy wtedy razy dwa babcie plus 1/10 na hodowlę. Czyli ona teraz macie 480. Zobaczymy, to jest 1/10. Zobaczymy zaraz, czy to będzie chujowe, czy faktycznie warte uwagi. 2, 3, 4, 5. O, faktycznie było warte uwagi, no kurwa. Faktycznie to było warte uwagi. Tutaj babcie się niektóre zamieniły. I o pierdziela. To było dobre. Dobra, lecimy, lecimy dalej. I zobaczmy, co nam teraz zaraz wypadnie. Już mamy 30 tysięcy, więc widzę, że to się opłaca. Chyba kupimy kolejną fabrykę, wiecie? Tak sobie myślę. Kopalnię na razie nie, kupimy kolejną fabrykę. Jak kupimy fabrykę, bo one dają 260, będziemy mieli 500, półtora koła na sekundę. Chyba że to się bardziej opłaca. Mogę takie dwie kupić. No. I czy to się opłacało, kurwa? 47 ciastek. Kupiłem za 100. Nie wiem, czy się opłacało. Uff, nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Tutaj mamy, o, jakieś takie ceny. O, to już są takie porąbane ceny, to są miliony jakieś, więc na to nawet nie będę patrzył w tym momencie. Bo zanim do tego dojdziemy, to oho, ho, jeszcze trochę minie. Ale tu już mamy 55, 6, prawie 60 tysięcy ciastek. I dokupimy jeszcze jedną fabrykę. I można będzie już zbierać powoli na to. Wydaje mi się, że już na to będziemy mogli zbierać powoli. Tylko najpierw no jeszcze drugie tyle, ile muszę zebrałem przywiążć. Czyli muszę zebrać jeszcze dobre 70 tysięcy ciastek. To sobie napisał na Steamie chyba. Jakiś Rusie to mi pisze na Steamie. Że zapraszam na taką Counter Strike'a. Nie ma opcji, gościu. Nie dzisiaj. 80 ciastek będę miał. Za 58 tysięcy. Gdzie mam tutaj za połowę mniej. 47 ciastek. Bez sensu. Całkowicie bez sensu. O, o, o. Kopalnie są dwukrotnie skuteczniejsze. Kopalnie to jest to gówno, tak? Będziemy mieli dwukrotnie. Ale to nie ma sensu. Nie, już wolę kupić... O. W tym momencie już wolę kupić nową fabrykę niż... No. Niż tamto gówno. 520 ciastek. Same fabryki produkują po pół tysiąca na sekundę.
To mi się bardziej opłacało. I w tym momencie mogę sobie kupić babcię, żeby po prostu było ich więcej. Coś w tym stylu, albo kursory. Nie, kursory nie będę kupował, bo <laughs> nie jesteśmy na to. Ale babcię mogę sobie dokupić, żeby po prostu ceny były wyrównane, że tak to powiem. Żeby ceny były wyrównane, mogę dokupić babcię. Co wy na to? Dokupiłem babcię? Trochę bez sensu, ale what up tam. O! O! I babcię teraz sobie dwukrotnie ulepszymy. I w tym momencie mamy tak. Tak? I będą produkowały pół tysiąca na sekundę. Tyle samo co kopalnia. No i teraz mi się to opłaca w tym momencie. Faktycznie. Ten zakup był zajebisty. Tu sobie zmienię na 1. Zbieramy, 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 zbieramy. No i zajebiście. Proszę bardzo. Pum. No i zajebiście, 2000 na sekundę, no. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcecie następny film, to dajcie znać. Ja sobie w tym momencie zostawię to na jakiś czas. Po prostu komputer będzie leciał w tle, więc nazbieram sobie kasy. I widzimy się w następnym filmie. Cześć!